Waldemar z Rolnik szuka żony szokuje wszystkich, co takiego powiedział. Waldemar z Rolnik szuka żony nagle zabrał głos, dzieląc się z internautami swoim szczęściem i wdzięcznością. Parę wcześniej poinformowali, że spodziewają się córeczki, co było dla nich ogromną radością. Teraz Waldemar postanowił podziękować fanom za wsparcie i miłe słowa, które otrzymali w związku z tą wspaniałą nowiną. Po wielu spekulacjach i plotkach na temat stanu ich związku, Waldemar zdecydował się wyjść naprzeciw troskom i przekazać fanom, jak dobrze czuje się Dorota, będąc w ciąży. Opowiedział o jej dobrej kondycji i zadowoleniu z obecnego etapu życia. W swoim szczerym przesłaniu na Instagramie Waldemar wyraził ogromną wdzięczność za wsparcie i pozytywne reakcje, jakie otrzymali od fanów. Podkreślił, jak ważne jest dla nich to wsparcie i jak bardzo cieszy ich otrzymana reakcja. Nie spodziewał się takiej lawiny pozytywnych komentarzy i gratulacji. W rozmowie z party kropka p l Waldemar wyznał, że spełnienie marzenia o córce jest dla niego ogromną nagrodą za dobro, jakie stara się rozsiewać na co dzień. Wierzy, że przyjście na świat córeczki jest dla niego szczególnym błogosławieństwem i nagrodą za dobre uczynki. Waldemar podkreślił, że choć jego marzeniem było mieć syna, to przyjście na świat córeczki sprawiło mu ogromną radość i satysfakcję. Wyraził swoją wdzięczność za to, że los obdarzył ich kolejnym dzieckiem, które będzie dla nich źródłem nowej miłości i szczęścia. Jego szczere słowa oraz pozytywne podejście do życia z pewnością spotkały się z uznaniem i sympatią ze strony fanów, którzy życzyli mu i Dorocie wszelkiej pomyślności w tej szczególnej chwili. Teraz, gdy para oczekuje narodzin córeczki, ich życie wypełnione będzie nowymi emocjami i radością, na którą z pewnością czekają z niecierpliwością. Jest to kolejny etap w życiu Waldemara i Doroty, który z pewnością będzie pełen wyzwań, ale także niezapomnianych chwil spędzonych z ich nowym członkiem rodziny. Ich otwarte podejście i wdzięczność za nadchodzące zmiany przemawiają do wielu osób, inspirując do pozytywnego podejścia do życiowych wyzwań i nieoczekiwanych obrotów sytuacji. Wszyscy życzymy im wiele szczęścia na tej drodze i czekamy z niecierpliwością na kolejne wieści o narodzinach ich córeczki. Waldemar i Dorota są nie tylko bohaterami programu telewizyjnego, ale również prawdziwymi ludźmi, których radości i wyzwania dotykają serc widzów. Ich otwarta postawa i szczerość w wyrażaniu uczuć sprawiają, że wiele osób identyfikuje się z nimi i współczuje im w trudniejszych chwilach, jak również cieszy się z ich sukcesów i szczęścia. To właśnie ta bliskość z publicznością sprawia, że informacje o nadchodzącym przyjściu na świat dziecka wzbudzają tak duże zainteresowanie i emocje.